Muszę nagrywać, jak mam mało czasu, bo wtedy mi to sprawnie idzie i mimo, że gadam, to gadam szybko. Hejka, hej, dzień dobry. Dzisiaj mega szybki, błyskawiczny, mam nadzieję, odcinek, bo właśnie weszłam do domu i zaraz muszę wychodzić, ale już się nastawiłam. Z tamtej strony jest taki burdel, że muszę nagrywać na tle szafy, bo mniej więcej tu ogarnęłam i dobrze, że dzisiaj są shorty, to nie musicie mnie widzieć całej, więc w miarę tutaj się mm, zmieszczę w kadrze. Shortów mam sporo. Znów część jest w rozmiarze trzydzieści cztery, część jest w rozmiarze trzydzieści sześć. Kilka par, w których chodzę na bieżąco i wiem, że są dobre, już schowałam do szafy, a teraz przede mną jest cały stos <laughs> shortów, które będę sprawdzać po prostu bardziej rozmiarowo chyba, bo ogólnie one wszystkie są spoko. Są jeansowe, niebieskie, są jakieś tutaj materiałowe, no tylko to jest kwestia rozmiaru. I jeśli chodzi o shorty, to już nie zostawiam za małych, chyba że coś jest naprawdę tak mm, pół centymetra. Wiecie, u nas lato jest krótkie, chyba że się kiedyś w końcu y, spełni moje marzenie i przeprowadzę się na, na Teneryfę, to, y, to tam będę potrzebować shortów, ale nie wiadomo czy i kiedy to nastąpi, więc zostaję w tym y, nędznym klimacie naszym pogodowym, więc tak naprawdę tutaj za dużo shortów nie potrzeba, bo teraz to w ogóle pogoda jest tak świetna, że cztery dni leje, jeden dzień świeci słońce. Nie narzekajmy. Wskakuję w shorty, bo już zaczęłam gadać, a miałam nie gadać i nie mam czasu, więc tak, jeszcze raz błagam dziewczyny, jeżeli chcecie cokolwiek odkupić, zarezerwować, zanim to się pojawi na VINTED, piszcie na maila. Dostałam mnóstwo wiadomości od Was na VINTED, dostałam mnóstwo wiadomości na Instagramie. Ja nie chcę tak robić, żeby Was zostawiać bez odpowiedzi, więc ja Wam odpisuję z uporem maniaka, że piszcie na maila, ale proszę o to w każdym filmie. Jeżeli cokolwiek Was interesuje, piszcie na maila, bo przestanę odpisywać na tym Instagramie, bo ja się po prostu tam nie połapię. Ja muszę mieć ciągłość korespondencji. E, Wiele z Was kupuje ode mnie rzeczy z każdego odcinka praktycznie, więc no zginęłabym. Naprawdę bym zginęła. Ja jestem jedna, Was jest dużo, więc weźcie to pod uwagę, proszę, i piszcie na maila. Nie gadam, zaczynamy. Wskoczyłam w shorty, które są na pewno na mnie dobre, więc one zostają. Mam tutaj na oku takie dwie pary, które wizualnie mi się wydają dobre, więc zaraz sprawdzimy. A reszta obstawiam, że będzie do sprzedania. Zara, tu mam lusterko, będę sobie tak zerkać, rozmiar trzydzieści sześć i one są dobre, więc one zostają fajnie, bo wszystkie, które zostawiłam, są raczej takie krótsze, a te są troszkę dłuższe, także git. H and M rozmiar trzydzieści sześć, więc o, nawet luźne. Ho, ho.
Hu, hu. Jak do tego doszło, nie wiem. Zostają. Stradivarius High Waist trzydzieści cztery. Obstawiam porażkę. Sromotną klęskę. Mhm. Wciągnę brzuch. Zapnę. I szybko Wam pokażę. Piękne, przecierane z dziurami. Mega miłe, miękkie, wygodne, no ale prawda. Uff. Sprzedam. Pull and Bear trzydzieści sześć na gumce. Wiecie co, one są dobre, nawet bym powiedziała, że są trochę za duże. Więc tak trzydzieści sześć, trzydzieści osiem? Nie no, trzydzieści osiem to... To też zależy, jakie kto ma biodra, nie? Ja mam raczej wąskie biodra i nie mam tyłka. E, tylko tak się zastanawiam, bo one są mega podobne do tych z Zary. A nie chcę za dużo zostawiać, a już zostawiłam, e, trzy czy cztery par, party, <laughs> pary shortów właśnie niebieskich. Więc wydaje mi się, no może troszkę inny jest odcień, ale generalnie ten sam krój, zamysł, podwinięte nogawki i długość. Kurczę, nie wiem, wiecie co pomyślę, no bo obiecałam sobie, bo tak, powiem Wam, o co chodzi. Yy, z poszczególnych kategorii, jak widziałyście, tu się wahałam, to odrzuciłam, to zostawiłam, ale wszystkie te rzeczy, które mam do sprzedania, poszły do tego <laughs> mojego pokoiczku, pierdolniczku. E, I w szafie już zostawiam tylko to, w czym na pewno będę chodzić. I tak się cieszyłam, że tyle tych rzeczy wyszło z szafy, że na pewno teraz będzie super, ale jak otwieram tę szafę, to tego nadal jest sporo. I ja czuję, że tego jest jeszcze trochę za dużo, więc obiecałam sobie, że przy kolejnych kategoriach, czyli teraz właśnie zostały shorty, koszule, bluzki, swetry, takie tam rzeczy, że nie będzie zmiłuj, że jeżeli zostawię jedną parę shortów, yy, na przykład właśnie tych, i one będą bardzo podobne, no są bardzo podobne, krojem, długością, odrobinę się różni kolor, no ale wiecie, no bez przesady. Plus jeszcze w szafie mam dwie czy trzy pary też jeansowych niebieskich, to stwierdziłam, że nie będzie tak, że ja zostawię sobie jeszcze dwie i jeszcze dwie. Zostawiam jedną z danego kroju. Zostawiłam jedną z dziurami, jedną jakąś tam z frędzelkami, jedną krótszą, jedną y, dłuższą. I to jest ta druga dłuższa. I chyba przemyślę to jeszcze, jak obejrzę, jak zwykle, ten odcinek, ale wydaje mi się, że te sprzedam. Tak mi się wydaje, bo... Znaczy, któryś z tych. Bo po prostu, no fajnie, że są, że są dobre, tamte się mogą zniszczyć, więc nie musiałabym kupować drugich, no ale w tym momencie znowu ta szafa rośnie. A ja jednak bym chciała, żeby ona była w miarę taka, wiecie, E, nie powiem minimalistyczna, ale taka w sam raz okrojona, plus, że jeżeli zobaczę jakąś fajną, super rzecz oryginalną, która mi się mega spodoba, żebym sobie bez wyrzutów sumienia mogła ją kupić na przykład, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc tak, yy, wskakuję w kolejne, te są do zastanowienia. Bershka rozmiar <clears throat> trzydzieści cztery. Nawet nie wiem, czy się dopnę, żeby się Wam pokazać, więc pokażę Wam na razie z tyłu. Bardzo fajne. Troszkę, troszkę niższy stan niż tamte. Podpępek. No, tutaj się zawinęło. To yy, nie, że jedna nogawka jest krótsza, po prostu się zawinęła, chociaż ma mniej e, powyciągane te frędzle, więc tu po prostu sobie można e, te frędzle uciąć. Yy, niezniszczone w ogóle, też fajnie, tak inaczej przecierane, jasny jeans, ładnie leżą na tyłku, mm, a ja się duszę. Sprzedam! Teraz mam dwie pary białych, potem będą beżowe i potem już kolorowe. To są mega stare, jak świat, spodenki, one są chyba z Tesco, tak? A właśnie, z ciekawości zobaczę, co to jest za rozmiar. Cholera, nie widzę, chyba X S. Ech. Z tych spodenek chyba mam jeszcze czerwone z tego kroju. Ja je bardzo lubiłam swego czasu. O, nawet tak do tej koszulki. One fajnie wyglądają. Takie trochę inne. Chyba jeszcze je zostawię. Wiecie co, one mają już tyle lat, że... Ale nie są zniszczone. Tu jakaś plamka. Niekoniecznie widoczna z daleka. Nie mają kieszeni, tylko tyle, że to są atrapy. Ale ogólnie są mega miłe, miękkie. Ja często w nich wychodziłam też na rower, bo są bawełniane, takie fajne. Tak, wiecie co, je, je zostawię. Je zostawię. Stradivarius, Viscosa, trzydzieści cztery rozmiar. <clears throat> e, mhm, tak. Wysoki stan, bardzo wysoki, jak możecie zobaczyć. Pępek mam tutaj. Stoję na mega zarąbistym wdechu. Prześwitują, bo mam białe gacie, więc koniecznie cielista... Yy, cie, cielizna, bielizna, cielista bielizna. I muszę już z nich wyjść. One mają... Zaraz Wam pokażę, jaki to jest materiał z bliska.
Dwa guziczki i materiał wygląda tak. Taki fajny na lato, cieniutki, przewiewny.
To są spodenki z Mango. I one są na gumce i one są tak na styk. Więc tu mi brakuje bardzo, ale to bardzo niewiele.
I chodziłam w nich mało, bo właśnie mi się przytyło i potem leżały i czekały na świętego Dygdy, co go nie ma nigdy, ale myślę, że może się w końcu doczekają, także e, te zostawię, bo są beżowe, inne takie, nie z grubego jeansu, tylko materiałowe, więc dam im szansę jeszcze. No na razie jeszcze ich nie, pon- nie ponoszę, bo troszkę mnie cisną, ale już bliżej niż dalej. trzydzieści sześć a trzydzieści sześć, słuchajcie, no to jest nie, nierówne sobie. Ja uważam, że te spodenki to jest trzydzieści osiem. No kurczę, one mi zlatują z tyłka, spadają mi, po prostu mi się ześlizgują. Piękne, one są z takiej tkaniny jak ta sukienka czarna, którą Wam pokazywałam w tamtym filmie, na którą było chyba z dwanaście osób chętnych. <laughs> Ale kto pierwszy, ten lepszy, tak jak ja to mówiłam Wam. Dobra, pokażę Wam później z bliska, to jest też taki kreszowany materiał fajny. E, kurde, no nie sprzedałabym ich, gdyby były dobre, bo są genialne, jeśli chodzi o krój, jeśli chodzi o właśnie materiał. Ale one mi normalnie zjeżdżają z tyłka, nawet teraz związałam, ale już jak zaczynam te sznurki ciągnąć, to tutaj <laughs> widzicie, co się dzieje? To się już tu marszczy. Tak to powinnam mieć. No i to jest właśnie... Zaraz jeszcze spróbuję jedną rzecz zrobić. Czy jakbym to troszkę na tej gumce wyrównała, to pociągnięcie. A, to teraz tu mi się zrobi dzióbek. Kurde. No szkoda jest mi, słuchajcie, ale trochę się to wyrównało. Pytanie, jak to wygląda? Będę musiała się zobaczyć na nagraniu, bo tu nie jestem w stanie w lusterku się tak obkręcić. Napiszę Wam na ekranie, czy je sprzedam, bo generalnie no znów jakość jest super, materiał jest super, tylko coś tu jest nie tak z rozmiarówką.
O, to jest właśnie, to jest właśnie ten kreszowany taki materiał. I one są na gumce.
Stradivarius, chyba to jest ten sam krój co te białe, tylko to jest rozmiar trzydzieści sześć, a nie trzydzieści cztery. Bo tamte były trzydzieści cztery i były ewidentnie mocno za ciasne. A te są ok na rozmiar, tylko nie wiem, czy ja lubię taką długość. Chyba, chyba nie. Mam metr sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, jakby ktoś był nowy i nie wiedział. Myślę, że na wyższe dziewczyny może bardziej, chociaż kurczę, nie wiem, może po prostu jestem nieprzyzwyczajona, bo nie chodzę w takiej długości. Raczej nie, że chodzę w takich ledwo zakrywających tyłek, bo też nie, ale krótkie spodenki jak już noszę, to o. Wydaje mi się, że taka długość do mojego kształtu nogi i do mojego wzrostu fajniej wygląda niż taka. Więc pomyślę nad tymi spodenkami, zobaczę, co tu jeszcze jest do zostawienia. E, bo w sumie, czy ja zostawiłam jakieś beżowe, tylko dresowe. Zaraz zerknę.
E, a, zostawiłam sobie beżowe dresowe i beżowe jeansowe. E, ha, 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 ha. I wystarczy. I chyba wystarczy, wiecie? Dla pewności napiszę Wam na ekranie, ale wydaje mi się, że sprzedam. Teraz już idziemy w kolor. To są te z F and F takie same krojem jak te białe. Co tu jest? A, pasek, bo do nich był pasek brązowy i do jednych, i do drugich. Teraz tu mi się gryzie z tą koszulką, która mi się cały czas podwija, bo inteligentnie mogłam włożyć znów coś innego, ale tak przyszłam do domu i tak już stanęłam przed kamerą, przed Wami. Nie wiem, słuchajcie, jakby nie ta koszulka. O, jakby do czarnej koszulki. Hmm. Na rozmiar są dobre, kolor jest spoko. Pytanie brzmi, czy potrzebuję tylu par spodenek? Ogólnie, w ogólnym rozrachunku. Choć fajnie by było mieć jakieś kolorowe, więc zobaczymy. Tu jeszcze mam różowe i niebieskie, które były moimi dyżurnymi spodenkami na rower. I może zdecyduję i zostawię któreś jedne z tych kolorowych. Może tak. Zobaczę. Napiszę na ekranie. To są spodenki z H and M-u, obie pary. Rozmiar trzydzieści cztery. Pokażę Wam na przykładzie tych niebieskich mm, z bliska, bo one mają taką strukturę paseczkową jakby. I jedne, i drugie. Mm, mają guziczki tutaj na tyłku. Mega wygodne są. I są dobre i mają troszkę niższy stan, więc one też tak nie gniotą w środek brzucha, dlatego pewnie są dobre. No to te wyglądają tak. To jest krój podobny do tych czerwonych. Taki bardzo prosty krój. Mega wygodny. To jest chyba bawełna. Zaraz też jeszcze Wam powiem. Tak, dziewięćdziesiąt osiem procent bawełna, dwa elastan. Niesamowicie wygodne shorty. I też Wam napiszę, co zdecydowałam, ponieważ jednak chciałabym z tych trzech akurat par, bo są prawie takie same krojem, zostawić sobie jedną. Czekajcie, bo widzę już, że na tych różowych jest tu jakieś y, zabrudzenie. Więc ja je od razu... Wyda-, wygląda to na szurnięte i wydaje mi się, że powinno się sprać, ale ja od razu je zaraz wrzucę do prania. I będę, jak będę montować film, to już będę wiedziała, czy, czy to się odprało. Jeśli nie, to oczywiście nie będą do sprzedania. E, natomiast te... Kurczę, ja powiem Wam, że one nawet są luźne na mnie. Może jeszcze niżej się je powinno? Nie. No już niżej to nie. Może i trzydzieści osiem by weszło, dziewczyny?
No, tak ewentualnie wymiary jeszcze mogę Wam podać, jeżeli będę je sprzedawać, ale mega komfortowo, bo luźno jest mi w nich. Są szlufki, więc też można sobie jakiś paseczek tutaj zapodać. Chyba mam jeszcze jeden brązowy yy, z tych białych, który mi został, więc ewentualnie yy, jak będę sprzedawać, to mogę dorzucić Wam ten paseczek, bo on by tutaj fajnie kolorem też. Mm. Zobaczmy. Tak na szybko, bez wkładania w szlufki. Ale też by tutaj mm, fajnie pasowało. W ogóle lubię połączenie błękitu z brązem. Jeansu z brązem, fajnie to wygląda. E, dobra dziewczyny, no będę myśleć i Wam napiszę, bo na pewno wszystkich sobie nie zostawię. Może nie zostawię żadnych. Zobaczymy. Zobaczymy, na jaki dzień trafi się, yy, trafi mi się montowanie filmu, jaki będę miała nastrój, humor i który dzień cyklu. <laughs> Kto nie wie, o co chodzi, zapraszam do poprzednich odcinków, tam jest wszystko wyjaśnione. I lecimy dalej. Tu mam przeboskie spodenki, to jest sto procent poliester, ale one są tak przewiewne, że nie ma szans, żeby się w tym upocić. To są spodenki z Bershki, one mają fu, milion lat. Są w ogóle niezniszczone, wyglądają jak satynowe, mają przepiękne wzory, które teraz znowu mi ta koszulka zaburza, więc ją tak wezmę. No one są przeboskie te spodnie, tylko też leżały w szafie i ja w nich bardzo dawno nie chodziłam. Takie ściągałam po zimie, żeby były na lato, że będę w nich chodzić i w nich nie chodziłam. I teraz muszę się zastanowić, czy będę, bo one mi się bardzo podobają, ale znów nie są to spodenki pierwszego wyboru. Zazwyczaj sięgam po inne. Białe, beżowe, czarne lub jeansowe. <laughs> Jak zwykle. Więc tutaj... Aha, ha, ha, kurde, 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 nie wiem. Nie wiem, bo one mi się mega podobają i są bardzo wygodne. I o ile ja naprawdę ostatnio zwracam bardzo uwagę na składy, o tyle w niektórych rzeczach jestem w stanie, tu jest jeszcze podszewka, przepuścić poliester, bo na przykład właśnie jak, tak jak to, to jest mega zwiewne i to nie jest tutaj na górze, że wiecie, pod pachami macie zabudowane z poliestru i się ugotujecie. Nie, no zresztą widzicie, te spodenki po prostu aż fruwają. Kurde, dawno ich nie nakładałam i zapomniałam, że one tak fajnie wyglądają. Ale nie chcę też za dużo zostawić. A tu mam jeszcze jedne kwieciste. Jeszcze one są chyba z Orseya i one to dopiero pamiętają czasy bloga. Obstawiam rok dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty. Już zakładam. A to w razie czego jest S K.
Z Bershki, gdybym to sprzedawała. I wygląda to z bliska tak. I tutaj jest jeszcze podszewka. Dobrze pamiętałam Orsay, cudowne.
Problem polega na tym, że to, to mi się strasznie podoba, ale to już nie do końca jest mój styl. Wrzucę Wam zdjęcie z bloga, jak znajdę. Przepiękne, pamiętam, robiliśmy na dachu budynku w szarej bluzie, która miała kolorowe napisy. Chyba ją jeszcze mam, tak do chodzenia po domu. I te napisy składały się z takich właśnie paneli kwiatowych i te kwiaty super się zgrywały z tą bluzą, jakby to było w komplecie. No mega to wyglądało. I ja bardzo lubiłam te spodenki. I one znów też, tak jak tamte, są bardzo wygodne. To już nie jest poliester, to jest, obstawiam, wiskoza, bawełna, nie mam metki. Mm, ale kurczę, no właśnie problem polega na tym, że mi się to bardzo podoba, ale to nie do końca już jest mój styl. W sensie na miasto już bym w tym nie poszła, kiedyś chodziłam. E, może bardziej gdzieś właśnie na wakacje. Pomyślę, ale widzicie, jak mi się gęba śmieje, nie? Bo mi się to podoba, ja bym to nosiła, tylko nie do końca to jest mój styl, bo już wróciłam do basiców, bo już się kolorowych rzeczy nanosiłam w swoim życiu. Mm, i taki tu jest zgrzyt, nie? Ale może zostawić sobie tak na jakieś tam grille czy coś. Mm, a miałam nie robić też takich rzeczy. Kurde! Kurde molek! Mówiło się tak kiedyś, kurde molek. Tu mam H and M rozmiar trzydzieści cztery. To są stosunkowo nowe spodnie, w sensie... Kiedy byłam w Chorwacji z Marceliną? Czy wam mikrofon nie zasłania? No, mikrofon nie, ale wyświetlacz był tak brudny, że... Jak to mówią nasi strażacy tutaj z remizy, zaprzyjaźnieni, ocie siet. <laughs> Wyświetlacz był brudny, że ocie siet. Um, M, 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 M. Dwa H, mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak? To kiedyż ja mogłam być w tej Chorwacji? Bo wiecie, mi to się wydaje, że to było niedawno, a to się zaraz okaże, że to było dawno. sto dziewięćdziesiąt trzy tygodnie temu. A co mi to mówi? Mi to nic nie mówi. sto dziewięćdziesiąt trzy tygodnie to trzy sześćdziesiąt dziewięć lat. No, a ja powiedziałam, że to było kiedy? <laughs> Dwa lata temu? To prawie cztery. Prawie cztery lata temu. I to są chyba wiskozowe, też nie czuję metki, spodenki. Wiecie co, je chyba sprzedam. Ja w nich chodziłam jak głupia bardzo dużo, bardzo często i chyba dojrzałam do tego, żeby je sprzedać. Tak mi się wydaje. Dla potwierdzenia jeszcze mm, napiszę Wam na ekranie, ale chyba,
Chyba tak. Do tamtych to mam taki sentyment, wiecie. Bo to są takie stare, stare starocia, które pamiętają czasy bloga. Widzicie, ja nawet pamiętam, w którym miejscu w Lublinie robiliśmy sesję zdjęciową, jak ona wyglądała, jak w co byłam ubrana. To są też takie troszkę z sentymentu te rzeczy. Chociaż takich też miałam nie zostawiać. A ten po prostu kupiłam, kupiłam se spodenki i se są. One są fajne, miękkie, wygodne, super miłe, ale chyba je sprzedam. A jest metka, sto procent wiskozy. Proszę bardzo. Tak wyglądają. Czy one są zniszczone? Wydaje mi się, że nie. Tutaj na tym czarnym, jak widzicie chyba teraz, jest taki drobny meszek, ale to naprawdę, jak Wam przybliżyłam, widzicie jak bardzo to go widać. Mm, one są z tyłu tutaj na gumce. Rozmiar, powiedziałam, trzydzieści cztery. trzydzieści cztery, ale na trzydzieści sześć spokojnie. I tu mam znowu trzy mega stare starocia. To jest House, rozmiar X S. Te spodenki chyba bloga nie pamiętają, ale pamiętają YouTube'a początki. No nie, to już jest dla mnie nie, nie ta długość, wiecie. Mm, tutaj one mają tak... Ale to się nie, nie odsłoni samo raczej. Na zakładkę, na, na gumce ze sznurkiem. Skład sześćdziesiąt wiskoza, czterdzieści poliester. Też bardzo miękkie, fruwające, zwiewne. Piękny kolor w ogóle, ale no nie, nie będę w nich chodziła. Nie, za, za krótkie, za... Już na miasto też w nich nie wyjdę, a znowu trzymać kolejne spodenki tylko wakacyjne to nie. Mojito, rozmiar trzydzieści cztery. One są z niskim stanem. Też mega miłe, choć tutaj podejrzewam poliester, ale zaraz sprawdzę, jeśli mam metkę. To były takie spodenki i te, i te, które tutaj mam już ostatnie. To były takie spodenki, które ja zazwyczaj zabierałam właśnie ze sobą na wakacje, że jak się schodziło gdzieś tam z plaży, to żeby je nałożyć na kostium kąpielowy, albo jak się szło na obiad w hotelu, to żeby nie iść w stroju kąpielowym, tylko narzucić sobie te spodenki, jakiś top. I to były takie właśnie spodenki wakacyjne. Nie wiem, czy tu widzicie dobrze, kolor to jest granatowy, zaraz Wam też pokażę z bliska. Mojito rozmiar trzydzieści cztery i tak jak podejrzewałam, to jest poliester, ale znów to jest takie, wiecie, strój kąpielowy też zazwyczaj jest to poliester i to właśnie taką funkcję pełniło. A tutaj mam też sto procent poliester Reserved rozmiar trzydzieści cztery.
To trzydzieści cztery jest większe. Takie trzydzieści cztery i pół. trzydzieści cztery. trzydzieści cztery i pół. No i ta sama śpiewka. No krój jest mega podobny, tutaj wycięcie, tu jeszcze jakieś takie, wiecie, dżeciki. Czy wy to widzicie? O. Mm, też je sprzedam. Tamte też sprzedam. Y,
I te też przepiękny kolor te mają. No super są. I też są zwiewne, fajne, więc wiecie, to, że poliester to akurat w tym przypadku ja bym osobiście się nie czepiała, ale oczywiście um, wiadomo, co kto lubi, co kto woli. E, dobrze dziewczyny, e, już nie wyskakuję z tych spodenek, jeszcze tak się rozejrzę, ale to jest chyba tyle. Nie będę mierzyć tych, których tych, tych, których, nie będę mierzyć tych, które zostawiłam, bo, no bo, bo po co, nie ma sensu. Czekajcie, przycupnę, chociaż jak siądę, to zacznę gadać, nie? A już nie mogę, bo muszę iść. Ehm, także, dobra, dziewczyny, więc tak jak mówiłam, zbliżamy się wielkimi krokami do końca, to znaczy zbliżamy się, wy się zbliżacie, w sensie filmy na YouTubie z tej serii, przynajmniej jeśli chodzi o ubrania, bo jeszcze tam będą jakieś rzeczy z domu w ramach projektu Odgracanie. Ale tutaj z ubraniami zbliżamy się do końca. Będą jeszcze, tak tu patrzę, bo już, już wiszą przygotowane mniej więcej koszule, koszulki, bluzki, yy, parę bluz, kilka swetrów, ale niedużo, więc te wszystkie góry zrobimy w jednym odcinku. Yy, I będą również torebki. Ktoś tam pisał do mnie, że zrób torebki. Słuchajcie, ja mam pełne pudła i worki torebek na strychu, bo z tych torebek, które tutaj mam, to może kilka by było do sprzedania, ale ja muszę się wdrapać na ten strych i wyciągnąć te torebki. One są tam wszystkie zawinięte w papier, zawinięte w folię bąbelkową i jeszcze powkładane w pudła. Więc ja to muszę wydobyć, bo one właśnie tak sobie czekały na to, że wystawię je jeszcze chyba kiedyś na Allegro. Natomiast yy, nie miałam, nie chciałam ich trzymać, bo one jednak zajmowały dużo miejsca, nie chciałam ich, yy, trzymać ich w domu, więc wywlekłam je na strych i o nich kompletnie zapomniałam. I przypomniałam sobie o tym teraz wraz z tą serią Projekt Odgracanie, więc no fajnie się stało, bo też może Wy skorzystacie. Tam one chyba wszystkie będą do sprzedania, chyba że wyciągnę jakąś, która mi coś przypomni <laughs> znowu i, i stwierdzę, stwierdzę, że zostawiam już za szybko, chcę sobie pójść i powiedzieć. Nie chcę też przedłużać, także będą torebki. Nie wiem jak z butami, bo też nie wiem, czy chcecie w ogóle jakieś buty, czy, czy mam jedne na pewno nowe, które założyłam z dwa razy i tyle, bo miały być butami na siłownię, a finalnie na siłownię przestałam chodzić, więc miałam je z dwa razy i tyle, to są adidasy nowe. No to takie buty tak, ale czy będę miała jakieś takie, w których chodziłam? Pewnie nie, bo raczej jeśli chodzi o buty, to ja nie mam z nimi takiego problemu jak z ubraniami, jak mi jakieś podpasują, to chodzę do zdarcia. Więc raczej tutaj, jeśli coś będę miała, to naprawdę w miarę nowego, niezniszczonego. Chyba też coś leży na strychu. Tylko to, co leży na strychu, to już mogą być tak stare, stare, w sensie starodawne modele, że mogą już, prawda, być śmieszne co najmniej w dzisiejszych czasach, więc, ale zobaczymy, bo ja nie pamiętam, co tam jest tak naprawdę. Ale tak się zastanawiam, czy, Między zakończeniem ubrań a rozpoczęciem dodatków nie będzie jakiejś dłuższej przerwy, bo sobie zagracę całe mieszkanie, bo słuchajcie, tak jak powiedziałam, to jest koniec prawie dla Was, ale dla mnie to wcale nie jest koniec, bo to, co Wy tam sobie zarezerwowałyście czy kupiłyście, to jest jedno, a to, co mi zostało i ja muszę to teraz powystawiać na VINTED, to jest zupełnie co innego. Jest cały pokój w szmatach. Ja Wam któregoś razu, jak już skończę w ostatnim odcinku albo w kolejnym, pokażę, co tam się dzieje. Tylko przedtem trochę posprzątam, bo teraz to strach tam wejść. Więc no tak, zobaczymy, jak to wygląda. Ja na razie chcę się z tego pokoju odgracić, bo po prostu mam tu taką graciarnię, że aż mi się nie chce tu wchodzić, a wchodzę tu co rano, bo tu mam toaletkę, tu mam szafę, tu się maluję, tu się ubieram, więc no. Dobrze, uciekam, bo już tam na mnie czekają chłopaki, strażaki, bo dzisiaj były zawody strażackie, słuchajcie, u nas w remizie i już wszyscy tam poszli, a ja jako, że zaczęłam nagrywać, bo myślałam, że to będzie trochę później to spotkanie. To spotkanie, wiecie. <laughs> Młodzież, nie brać przykładu, proszę. Nie no. Żarty żartami, wszystko jest dla ludzi, nie? Trzeba się iść piwka napić, bo jest dzisiaj piękny, słoneczny dzień, dwadzieścia sześć stopni w cieniu. E, więc lecę na zimne piwko, e, spotkać się z kumplami strażakami e, i z kumpelami też, może jakieś dziewczyny przyjdą. Jedna na pewno przyjdzie, mm, więc fajnie. E, idę, dziękuję Wam pięknie, błagam, piszcie na maila, na maila, nie na Instagramie, nie na VINTED, na maila. Mail jest w opisie pod filmem. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, przesyłam buziaki, dużo słońca, ciepła i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!